Jest w końcu Bartłomiej Kot przy piłce, dotknął tą futbolówkę, miejmy nadzieję, że ją odczarował i fantastycznie podał do Poświstajły, Poświstajło na strzela i gol! Gol, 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 gol! Jak on to zrobił? Zawodnik Trojana Lądek Zdrój, zawodnik grający niesamowicie w tym spotkaniu od momentu jak wszedł, ależ fantastyczna asysta tego bramkarza.
Mateusz Poświstajło, reprezentant Dolnego Śląska i Polski podczas UEFA Regions Cup, to zawodnik Trojana Lądek Zdrój. Bardzo mocno ucierpiała jego nieruchomość podczas powodzi. Zbieramy na niego środki na bit kropka l y slash poświst. Duża litera i S kluczowe. Natomiast koleje dolnośląskie dojeżdżają już do wszystkich destynacji, do których dojeżdżały przed powodzią, dlatego warto wybrać się na urlop lub na krótki pobyt w jakimkolwiek kurorcie na Dolnym Śląsku, bo jest tam mnóstwo odwołań. Grębocice to może być jedna z kolejowych destynacji, gdzie warto zobaczyć mecze Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. Gospodarze Sparta Grębocice wychodzą na prowadzenie z Chrobrym Dwa Głogów. Niespodzianka na początku. Prowadzenie daje gospodarzom Kamil Łętkowski. czterdziesta trzecia minuta, konsternacja na ławce rezerw Chrobrego Głogów. Gola na dwa do zera strzela Patryk Taratuta. No ale zmiany i mocne wstrząśnięcie w szatni podziałało na zawodników rezerw Chrobrego Głogów. pięćdziesiąta ósma minuta, Ziemowit Witczak w tej sytuacji doprowadza do kontaktu. Chrobry przegrywa tylko jeden do dwóch. Kolejna akcja, niefrasobliwe zachowanie zawodników Sparty Grębocice do, doprowadza do tego, że rzut karny na gola na dwa do dwóch zamienia Mateusz Machaj. Jeszcze w siedemdziesiątej szóstej minucie Tomasz Wojciechowski strzelił gola na trzy do dwóch dla Chrobrego. Takim wynikiem kończy się ten mecz. Ten gol się nie nagrał. Podobnie jak bramka, która padła w Nowej Rudzie. Iskra Księginice wygrywa z Piastem Nowa Ruda zero do jednego. Gola niestety nie możemy Państwu pokazać. Orzeł Mysłakowice, Słowianin Wolibórz, Beniaminek na własnym obiekcie dał się we znaki niejednemu z zespołów, który w teorii jest od nich dużo mocniejszy. No ale w piętnastej minucie Hubert Nowacki wyprowadza lidera Kolei Dolnośląskich czwartej ligi na jednobramkowe prowadzenie. Tutaj ponownie Hubert Nowacki, proszę zobaczyć, jeden zawodnik, drugi, trzeci minięty, jeszcze bramkarz. Determinacji w tej akcji mu absolutnie nie brakuje. Lekko wycofał futbolówkę, oddał strzał. dwudziesta siódma minuta, Słowianin Wolibórz prowadzi w Mysłakowicach dwa do zera. Stały fragment gry w drugiej części spotkania. pięćdziesiąta minuta, Oskar Trzepacz ustanawia wynik trzy do zera. Wygrywa Słowianin z Orłem Mysłakowice.
Igner Home Polonia Stal Świdnica, a Orzeł Ząbkowice Śląskie. Zmiana trenera doprowadziła do tego, że w Świdnicy obejrzeli kibice remis z Baryczą Sułów, jednym z faworytów do awansu, ale na razie zmiana trenera nie doprowadziła do zwycięstwa zespołu ze Świdnicy. Prowadzenie dla gości w dwudziestej czwartej minucie Wiktor Hamerski, a w siedemdziesiątej siódmej Tomasz Robak po tym stałym fragmencie gry, wcześniej czerwonej kartce dla zawodnika ze Świdnicy, ustanowił wynik tego meczu z dwa do zera, wygrywa Orzeł Ząbkowice Śląskie. Polonia Środa Śląska, Bielawianka Bielawa, kanonada goli w zespole gospodarzy, więc kibice w Środzie Śląskiej nie mieli na co narzekać podczas tego spotkania. dziewiętnasta minuta, piękne przerzucenie piłki przez większość placu, strzał Kacpera Głowieńkowskiego. Polonia Środa Śląska wychodzi na prowadzenie. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, déjà vu po ostatnim magazynie Kolei Dolnośląskiej czwartej Ligi, bo Kacper Głowieńkowski wpisał się po raz drugi na listę strzelców w tym spotkaniu. Coraz większe przestrzenie na boisku, osiemdziesiąta pierwsza minuta, mniejsza liczba zawodników Bielawianki Bielawa doprowadziła do tego, że sam na sam z bramkarzem stanął Konrad Buć, przekiwał na lewą stronę, no i wyprowadził Polonię na trzybramkowe prowadzenie w dziewięćdziesiątej minucie. Gol ozdoba tego meczu, Adam Andrusiak w dziewięćdziesiątej minucie pięknie sprzed pola karnego doprowadza do wyniku Polonia Środa Śląska cztery, Bielawianka Bielawa zero. W Prochowicach bardzo emocjonujące spotkanie. Gospodarze Prochowiczanka podejmowali Łużyce Lubań na prowadzenie. W trzydziestej trzeciej minucie zespół Łużyc wyprowadza pięknym strzałem Daniel Ziółkowski. Gol na dwa do zera padł jeszcze w pierwszej części gry, strzelił go Dominik Suski, no ale muszą nam Państwo uwierzyć, że on to zrobił, bo nagranie wygląda tak, jak Państwo widzą. Nie wszystkie gole w tym spotkaniu zostały zarejestrowane. Kontakt jeszcze po przerwie daje Prochowiczance Jewgenij Bilokin, czterdziesta siódma minuta. W czterdziestej dziewiątej, więc raptem dwie minuty później, Daniel Ziółkowski strzela gola numer trzy dla Łużyc Lubań. Ten sam zawodnik dziesięć minut później doprowadził do wyniku cztery do jednego, więc Ziółkowski z hat-trickiem, no ale bramkę na dwa do czterech strzelili jeszcze zawodnicy Prochowiczanki Piotr Ignatowicz. W dziewięćdziesiątej minucie ustanowił wynik tego spotkania. Gospodarze przegrywają z Łużycami Lubań dwa do czterech.
Lechia Dzierżoniów, Piast Żmigród. No proszę zobaczyć skrót tego meczu jako dowód na to, że w kolejach dolnośląskich czwartej lidze mogą Państwo zobaczyć widowiska sportowe na naprawdę fenomenalnym poziomie. To goście rozpoczęli strzelanie w tym meczu. Szymon Sołtyński wyprowadził Piasta na prowadzenie w siedemnastej minucie. dziesięć minut później jednak gospodarze doprowadzili do remisu. Piękny rajd lewą stroną, podanie w pole karne. Adrian Twardowski z najbliższej odległości pokonuje bramkarza Piasta Żmigród. Jest jeden do jednego. Jeszcze końcówka pierwszej części gry. Kolejny atak Piasta Żmigród. Sunie prawą stroną jeden z zawodników ze Żmigrodu. Podają przed pole karne rykoszet i Patryk Szymański wyprowadza Piasta ponownie na prowadzenie. No ale w sześćdziesiątej szóstej minucie znów na tablicy wyników remis, zamieszanie w polu karnym. Jakub Chlipała z Lechii Dzierżoniów doprowadza do wyniku dwa do dwóch. Sześć minut później jednak niefrasobliwość zawodników Lechii w obronie, no ale to trudno coś powiedzieć na taki strzał. Proszę zobaczyć wycofanie, strzał sprzed pola karnego, ponad dwadzieścia pięć metrów mierzone pod poprzeczkę. Szymon Sołtyński doprowadza do tego, że Piast Żmigród wygrywa w Dzierżoniowie trzy do dwóch. Ostatni mecz tej kolejki, Błyskawica Gać, Górnik Złotoryja. Beniaminek podejmował Górnika, który troszeczkę gra w kratkę, ale jednak wykazuje się większą solidnością niż zespół z Gaci. Jedyną bramkę w tym meczu po faulu w polu karnym strzelił Marcin Franczak. W pięćdziesiątej ósmej minucie Górnik Złotoryja wywozi trzy punkty z Gaci. Komplet wyników Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. Mecz w Oławie nie odbył się z powodu sytuacji powodziowej. Multum zwycięstw zespołu gości, jedyne zwycięstwo gospodarzy zanotowali zawodnicy Polonii Środa Śląska. W tabeli Słowianin Wolibórz liderem dwadzieścia dwa punkty, Chrobry dwa Głogów za nim, Moto Jelcza Oława, Iskra Księginice, ale proszę pamiętać, że tuż za nimi Barycz Sułów z dwoma zaległymi spotkaniami. Na dole Sparta Grębocice, Igner Home, Polonia Stal Świdnica, Lechia Dzierżoniów i Bielawianka Bielawa. Bramki w tej kolejce zaliczyli zarówno Daniel Ziółkowski, jak i Kasper Głowienkowski. Dołączyli oni do Doriana Krakowskiego. Wszyscy zawodnicy mają po sześć trafień. Po dziewięciu kolejkach to liderzy strzelców Kolei Dolnośląskich czwartej ligi. A już w najbliższy weekend wszystkie mecze w sobotę. Zaczynamy o trzynastej w Gaci, gdzie Błyskawica podejmie Igner Home Polonia Stal Świdnica. Najciekawsze zawody, wydaje się, rozegrane zostaną w Głogowie. Chrobry dwa, Iskra Księginice już o piętnastej. Mecz o piętnastej także w Żmigrodzie i Lubaniu. O szesnastej w Sułowie, Bielawie, Ząbkowicach Śląskich, w Woliborzu, a także w Grębocicach. To wszystko w magazynie Kolei Dolnośląskich czwartej Ligi po kolejce dziewiątej. Zapraszamy na kolejny magazyn po kolejce numer dziesięć.